Okej, witam was. Dobra, zrobimy sobie kilofik, bo jak obiecałem wam, w tym odcinku pójdziemy sobie do kopalni. Oczywiście weźmiemy sobie troszeczkę rzeczów. Jak sobie kolega mówi, rzeczów. Dobra, oczywiście zrobimy sobie idealnie łopatkę. Lopatkę sobie zrobimy. Teraz to chcę. Najbardziej? Najbardziej chcę redstone'a. Oczywiście mieczyk. Nawet dwa sobie zrobimy mieczyki. Okej. To może zostać. To mi niepotrzebne. To też, to też. Weźmiemy sobie siedem, siedem węgla. Mhm, mhm, dobra. Mamy staki trochę pochodni. Dobra, idealnie. Mm, weźmiemy sobie Weźmiemy sobie stejki jeszcze dwie sobie. Okej. Mamy stejki. Jeszcze dirt by nam się przydał. Dirta. Dobra. Ja jestem gotowy. Zmieniam przy was na normal. To co? Jedziemy. Muszę tę wodę zakleić, mi się nie chce lać. O, glina. Dobra, zmienimy sobie jeszcze na tą kamienną. Widzicie, ile czerwonego tam jest na dole? Będzie bosko. Tak myślę przynajmniej. Nie no, będzie bosko. Musi być bosko. Będzie lipa, jak nie będzie bosko. Boże, ja tych workbench robiłem, coś się wściekłem. Uuu. Creeper! Creeper! Creeper jakiś szkielet. Fuck you. Idź sobie. Nioch, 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 nioch. Chyba nie jesteście. Dobra. Olewam nas na olewam nas, was na razie. Idę sobie pokopać. Kopu, kopu. Kopiemy, kopiemy. Kurde, zapomniałem włączyć stoperu. Zaraz. Dobra, już jestem.
Fajna jest ta reklama Han... Funpack, Hanfuck. Oczywiście nie będę tu śpiewał, bo to w moim wykonaniu. Tam chyba widziałam pająka, o ile pamiętam. Że... No cześć. Nie macie pająka. Nie macie pająk. Mam nadzieję, że creeper za mnie teraz nie wyjdzie. Było śmiesznie. Podejrzane to nie było. Dobra. Ładnie, ładnie. Będziemy mieli dużo surowców. Hmm. Jeszcze jakbym ten redstone znalazł. Chociaż trochę tego redstone'a. Było fajnie. Tak, słyszę cię, pająk. Creeper, pająk, creeper. Jezus, ile creeperów. Oh my god. Hmm. Tu już byłem? No chyba byłem, dobra. A tak, byłem, bo to jest jaskinia z pierwszego odcinka. Najbardziej w tych modach to chyba jest żelazo potrzebne, tak mi się zdaje. Przynajmniej w Industrial Craftu, którego myślę, że, za, że zaczniemy. Długo jego postawy. Jak tylko znajdziemy redstone, poświęcę odcinek omówieniu tam generatora i takich tam innych pierdół. Hmm. Tak myślę, że jak będę nagrywał dziesięciominutowe filmiki, to będą one szybciej wstawiane na YouTube'a niż piętnasto. Może aż tak dużo nie stracicie, a ja zyskam dużo, bo będę wam mógł... Creeper, widzę cię. Śmierć w powietrzu. Boże, nawet nie dojdą, chłopaki. Jeszcze jeden powinien być. Mhm, ciebie już nie zabiję.
Ten klocek mnie spadł do dół. O, pipę. Ja tak właśnie wiedziałem, że jeden jest tutaj jeszcze. Giń. Dobra, mamy creepera. Gdzie jest jeszcze pajączka? Pajączku! Where are you? Dobra, nie wiem, nie chcę się. Oj, tak, tak. Myślę, że za dwa odcinki, jak omówimy pierwsze podstawy Minecrafta, generatory słoneczne będą solary. Jeśli mi napiszecie w komentarzach, że nie chcecie, żebym nagrywał jak kopię, to spoko, to będę to po prostu przewijał. Mm. Słyszę pająka. Nie wiem, gdzie on jest. O, już wiem gdzie. Już mam piąty level. Słyszałem cię. Lawa. O Jezus, ale, ale będziemy mieli tutaj zabawę z tym cave'em. Już to widzę. Ile razy ja tu jeszcze dednę? Ach.
No. Ale to jest surowców mnóstwo. Na razie specjalnie dużo nie chcę wykopywać, yy, przetapiać tego ironu, bo będę tylko miał dwa razy więcej, będę miał macerator. Zaraz podsumujemy zapasy. O, jeszcze mamy pięć minut, o ile widzę, także spoko. Na luzaku. Dobra, wągiel, wągiel już mamy. Jest. No wyjdź. Dobra, wyszedł. Słucha się. Tin. Tin też się bardzo przyda. Dobra. I koper. Czy się kopru może mi aż tak dużo się nie przyda. Jeszcze zanim pójdziemy tworzyć IndustrialCrafta, powinniśmy drzewka znaleźć. Także myślę, że poszukiwanie redstone'u i drzewka... Drzewka. Rubber tree. Rubber tree, tree, tak, tree. Zostawimy w następnym odcinku. Gdzie jest pająk? Pająku? Nie macie pająka. Słyszę cię, ale ci nie ma. Tak, utrzymuj. No. Mm. Tego kopru to jest mnóstwo. Dobra, koper na razie olejemy. Idziemy tak troszeczkę. Na bok. Jumpując, coś mi, coś we mnie strzela. Hm, creeper. O, tu jesteś. Szkodniku. Giń. Nie chodź w kółko. Co za idiota. Dobra. Deadu. Dead no, ho, ho, ho. Gdzie to jest? Creeper! Tak, tu chodź. Panie Creeper. Creeper.
Steak was. Na szczęście mam tego moda, o którym sam opowiadałem. Ho, ho! Ho, ho! Boska śmierć. Zabił swojego kolegę jeszcze. O! E, well, dobra. Ja tu byłem. Także spoko. Weźmiemy sobie jeszcze o, Iron Pickaxe, bo tu widzę mamy uran. Uran, uran, uran. Czekajcie, tutaj jest cave i gravel. A za tym gravelem jest na pewno kolejny cave, którego na razie nie będziemy odkrywać. Dobra. Zaraz się będziemy żegnać. Jeśli bardzo was, was wkurza Steve, to mogę zmienić skina. Dobra, wiecie co? Wyjdziemy sobie stąd. Staniemy sobie tu i będziemy patrzeć na dziurę. Jeśli ktoś zobaczy, zobaczy jakiegoś potwora, to dostanie łapkę w górę ode mnie. Albo subskrypcję. Nie, dobra. Pusto to jest. Co niech dostanie? Ho, ho, ho. Dużo surowców. No mi się coś świeci. No właśnie. O. Dobra. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Siema.